Tu mamy ślad, zobaczcie, prawie wielkości mojej dłoni. Takie przepiękne tu jodły dwie, olbrzymie drzewa. I to są pozostałości po drugiej wojnie światowej. Tutaj był okop. Tam się teraz spławił pstrąg, spróbuję mu suchą muszkę podać, zobaczymy, co zrobi. Wiatr mnie dzisiaj doprowadzi do szału. Mój plan na dziś jest taki, żeby pochodzić tutaj po lesie, poszukać poroży z godzinkę, może półtorej. No i już w samochodzie mam wędkę, cały sprzęt. Wczoraj opłaciłem kartę, więc prosto stąd ruszam na rybki. Także będzie też odcinek wędkarski. Zaczynamy sezon. Jeśli chodzi o samo zajęcie poszukiwania tych zrzutów, jest to bardzo popularne tutaj na Żywiecczyźnie, co bardzo utrudnia zadanie, bo generalnie jest to mega rzadkie i mega trudne, żeby znaleźć takie poroże. Od razu Wam zarzucę temat, że dołączanie do lokalnych grup, na przykład na Facebooku, nie bardzo pomaga, bo codziennie widzimy nowe zdjęcia pięknych poroży i to nam tworzy taką percepcję, że o Jezu, tego jest tyle i to jest tak łatwo. Są ludzie, którzy pracują w lasach po kilkanaście lat i nigdy im się nie udało znaleźć. A w drugą stronę na przykład mój znajomy jechał kiedyś na rowerze, wywrócił się i upadł między parę takich i pięknych poroży. Więc jest to tak randomowa rzecz, że po prostu no, jest to ogromna rzadkość. Ja do tego podchodzę bardziej na zasadzie spaceru po lesie, okazji do wyjścia do lasu, pochodzenia, przywitania wiosny. No to totalnie się nie napalam, choć łatwo się na to złapać, bo taki gen jednak poszukiwacza się budzi i masz ambicje, żeby to znaleźć, ale trzeba po prostu znaleźć luz w tym, bo idzie zwariować. Sytuacja ma się troszkę inaczej na przykład w takich ogromnych lasach, jak są puszcze, bo tam jakby jest pewna pula tych zwierząt z rogami. Jak one je zrzucą, no to te rogi sobie leżą. I teraz jest inaczej, jeśli w danej okolicy nie chodzą ludzie, bo ty idąc na poszukiwania masz większą szansę, że te rogi będą gdzieś leżały. W takim terenie jak u nas dodatkowo nie sprzyja fakt, że ludzie chodzą i szukają. Więc nie dość, że jest bardzo rzadko to, że trafisz na takie rogi, to jeszcze może być tak, że jeleń je zrzucił i ktoś dzień wcześniej przeszedł przed tobą i je zebrał. Więc <laughs> jest to naprawdę ciężka sprawa, żeby znaleźć. Miejsca też są oczywiście totalnie randomowe, bo potrafi przez drogę przebiegać taki jeleń i mu te rogi spadną, a potrafi w takim gąszczu jak tutaj przechodzić i te rogi się zawieszą na drzewie. No i też <laughs> jak je tam znaleźć. Także przez lata chodzenia na grzyby nigdy, nigdy nie trafiłem na poroże.
I tego się trzymajmy, że jest to ciężka sprawa, warto szukać oczywiście, ale nie napalajmy się, bo jest to trudne, żeby znaleźć. Ale szukamy. A tu Wam pokażę. Takich sygnałów chcemy szukać na drzewach. Jak są odarte drzewka, to są dość stare ślady. One będą miały z miesiąc lub dwa. To też warto ocenić na oko. Widać, czy to jest świeżo odarte drzewo, czy ono już jest troszkę wysezonowane. To są ślady z zeszłego roku, albo nawet sprzed 2 lat, jak widać, już zarośnięte. Ja mam teoretycznie swoje miejsca na poroża. Oczywiście nigdy nie znalazłem, więc one się nie sprawdzają, ale staram się chodzić w miejsca, gdzie widać ślady bytowania tych zwierząt. Gdzie właśnie są podzielane drzewa, jest dużo śladów, widać legowiska, dużo odchodów. Na przykład takie naturalne wodopoje są świetnym miejscem, jest tu ogrom śladów zwierząt. W teorii powinno to pomóc statystycznie zwiększyć naszą szansę. W praktyce nie wiem, <laughs> nie ma reguły, takie zwierzę może bytować w danym miejscu, a będzie biegło przez polankę i mu te rogi odpadną. Nie wiadomo. Jest to jedna wielka loteria. Jeśli chodzi o okresy, no to jeleń ma okres zrzutów od lutego do kwietnia. Jeśli chodzi o łosia, którego w tych lasach nie ma, my się tu skupiamy na jeleniach. Łoś ma zrzuty od października do marca. No i jeszcze samce sarenki, one mają takie małe różki. No to one mają okres troszkę późniejszy, bo mają od kwietnia do maja, z tego co pamiętam. Spójrzcie na to, jakie przepiękne tu jodły dwie. Olbrzymie drzewa. Niesamowite. Jak sobie tak chodzę po lesie, to sobie wyobrażam często, jak ten las musiał wyglądać w czasach, kiedy nie było wycinki. Tu bardziej widać realny rozmiar. No nie, myślę, że w dwie osoby może by się dało objąć to drzewo. Kamera troszkę przekłamuje, ale jest po prostu olbrzymie. No i wracając do tematu, wyobrażam sobie często, jak taki las musiał wyglądać w takim naturalnym, dzikim stanie. Jak olbrzymie musiały być drzewa. Niesamowite. Zwróćcie czasem uwagę, jak są na przykład stare karczmy, jak krokwie były robione właśnie ze starych drzew. W starych czasach to widać, jakie to były potężne drzewa, że te krokwie potrafią być długie, grube, olbrzymie. Teraz drzewa nie dorastają już do takich rozmiarów, bo albo stają się pomnikami, albo wcześniej zostają wycięte. No a ja łażę po takim gąszczu i szukam. A, jeszcze jedna ciekawa rzecz. Każdy patyk o tej porze roku wygląda jak poroże, więc to też jest fajne. <laughs> To też bardzo ułatwia.
Tu mamy ślad, zobaczcie, prawie wielkości mojej dłoni. Ślad kopyta byka. Bo profesjonalnie to taki jeleń z rogami dojrzały to się nazywa byk. No. Oczywiście odchody, ale tego wam za dużo nie będę pokazywał, bo bez przesady. No ale rozumiecie ideę. Te zwierzęta tutaj przebywają. Chodzą, śpią, jedzą. Tu wam pokażę, co mi się udało spotkać. Jest zaskroniec. Są chyba dwa. Tak, są dwa. Możliwe, że mają jakieś gody, nie będę im przeszkadzał. Na razie udają padnięte. One mają taką metodę obronną w ogóle. Że jakbym go wziął do ręki, czego nie polecam robić, to raz, że jest w stanie wydać taki przykry zapach, a dwa, że on wisi i wystawia język. I totalnie jakby udaje trupa. Chyba właśnie taką strategię obrały teraz. No tu widzicie przez jelenie porysowane drzewa. Ogrom śladów tutaj, no ale rogów na razie zero. No to obstawiam, że jest dzieło dzików wyryte. Jakbyście kiedyś natrafili na coś takiego w lesie, to się nazywa profesjonalnie lizawka. I to służby leśne zostawiają właśnie dla zwierząt, żeby sobie to lizały. Dlatego nie polecam tego dotykać ani próbować językiem. To jest sól, prawda? Tam chodzi o to, że tym zwierzętom brakuje minerałów pewnych i one sobie uzupełniają w ten sposób. A tutaj nie wiem, czy widzicie, jest taki głęboki wyłom i to są pozostałości po drugiej wojnie światowej. Tutaj był okop. I wojsko się broniło właśnie od tamtej strony. Tutaj widać takie wejście i często taki okop był zadaszony. Zdarza się w ogóle odkryć jeszcze taką ziemiankę właśnie, która jest wciąż przykryta. Bo jeśli były odpowiednio grube belki, były przykryte ziemią, no to one się jeszcze trzymają po latach. I tu jest kolejna taka. No tu widać, że jest dziura. Zwykle to był szereg kanałów, które się łączyły i służyły do obrony.
A tutaj macie jeszcze więcej gałęzi, o które właśnie odzierał poroża taki jeleń. Zaraz przy drodze. Mogłyby tu leżeć, kurde, no mogłyby. Tu macie pobojowisko z prawdziwego zdarzenia. Tu naprawdę świeże ślady z tego tygodnia, myślę. No i widzicie wszystkie gałęzie zorane, połamane. Więc taki jeleń sobie przychodzi i walczy z tymi gałęziami. To jest w sumie trochę zabawne. No ale kto go zrozumie, co on ma wtedy w głowie. Z racji wiatru zrobimy tak, że wyjdziemy do góry i będziemy schodzić w dół, bo wieje z prądem rzeki. Wszystko, co ja próbuję zarzucić, po prostu znosi totalnie. Więc to nie ma sensu. Zdarzy się taki pojedynczy latający owad, więc ta sucha mucha nie jest taka totalnie bez sensu. Zaraz zobaczymy. To jest świetne miejsce tutaj na suchą muchę, więc jak się coś ma wydarzyć, to właśnie tutaj. Przerzucimy się teraz, moi drodzy, na streamera. Taki oliwkowy kolor, czerwona główka, dobrze widoczny. Zobaczmy. Tam się teraz spławił pstrąg, spróbuję mu suchą muszkę podać, zobaczymy, co zrobi. Wiatr mnie dzisiaj doprowadzi do szału. Już mi się nie chce łowić. No i swój zaczep.
To se porzucałem. No i co, moi drodzy, na dziś połapane, niewiele się wydarzyło. Wiatr trochę mi działa na nerwy, więc sobie już odpuszczam, bo mam jeszcze inne rzeczy do roboty. Takie dni nad wodą też się zdarzają, że się nic nie złapie. Także chcę, żebyście to wiedzieli, że to nie zawsze jest tak kolorowo, że idziesz i łapiesz te ryby i nagrywasz. Że tu wam pokażę jeszcze rzadkę fajną. Jest ich tu sporo. Składają skrzek.